Halo, halo, szczęść Boże, witam moich ukochanych uczniów. Moi drodzy, mam nadzieję, że u Was wszystko w najlepszym porządku. Jesteśmy po cudownym weekendzie majowym. Mam nadzieję, że każdy z Was chociaż na taką majówkę wyszedł sobie na podwórko albo na balkon chociaż. Trochę Wam się udało odpocząć. Ale właśnie temat dzisiejszej katechezy myślę, że też już tutaj Wam, wam wszystko zdradza. Rozpoczęcie miesiąca majowego jest też związane z tym, że rozpoczynamy również nabożeństwo majowe. No i teraz właśnie dzisiejsza katecheza troszeczkę poświęcona tym, czym jest nabożeństwo majowe i czym jest litania loretańska. I może właśnie o tej litanii ja bym chciał rozpocząć. Moi kochani, miesiąc majowy to jest taki piękny miesiąc w naszej, zwłaszcza polskiej tradycji, kiedy skupiamy się na modlitwie loretańskiej, na modlitwie litanią loretańską, litanią do Najświętszej Maryi Panny. To są jakby takie dwa piękne miesiące u nas, to jest właśnie maj, październik. One też są pięknie związane z piękną historią, związaną z objawieniami w Fatimie, z tego względu, że trzynastego maja objawienia w Fatimie się rozpoczęły, trzynastego maja, przepraszam, trzynastego października one się zakończyły. W związku z tym to jest też jakby takie piękne no, dwa miesiące, które bardzo mocno chcemy poświęcić Najświętszej Maryi Pannie. No i właśnie, tak jak październik związany jest z różańcem, to maj zawsze jest związany z litanią loretańską. No i teraz właśnie coś troszeczkę więcej na temat litanii. Pierwsza sprawa to litania jako modlitwa jest modlitwą błagalną, czyli modlitwą, kiedy prosimy o konkretną pomoc, o konkretne wstawiennictwo. I w czasie tej litanii, litanii loretańskiej, no, pojawiają się bardzo proste i konkretne wezwania. Tak? Często one no, są właśnie do różnego rodzaju tytułów e, związanych właśnie z Najświętszą Marią Panną. No i konstrukcja jest bardzo prosta. Idzie wezwanie, Panno, na, na przykład Panno łaskawa, módl się za nami. Tak? Królowo Polski, módl się za nami. Czyli e, właśnie jest akt strzelisty, pierwsza część, tak? Konkretne wezwanie, Boża Rodzicielko, módl się za nami, prośba, módl się za nami. Więc litania jest swoistego rodzaju taką modlitwą, która ma wprowadzić nas w taki pewien rytm z jednej strony uwielbienia, z jednej strony uwielbiamy Maryję w jej różnych przymiotach, tak? A z drugiej strony, no, to jest też taka modlitwa błagalna, kiedy właśnie prosimy e, przez jej wstawiennictwo potrzebne łaski dla nas. Skąd się wzięła ta cała litania loretańska? Moi kochani, e, najstarszą litanią, jaka w ogóle istniała w Kościele, to jest litania do wszystkich świętych.
I historia była taka, że również w litanii do Wszystkich Świętych były wezwania do Najświętszej Marii Panny. I w pewnym momencie w historii Kościoła było już ich tak dużo, że postanowiono oddzielić się od litanii do Wszystkich Świętych i stworzyć właśnie litanię poświęconą Najświętszej Marii Panny. W litanii do Wszystkich Świętych zostało tylko i wyłącznie jedno wezwanie do Matki Bożej, tak? Matko Boża. Tak? To wezwanie pozostało, wszystkie inne, które zostały stworzone, no zostały jednak przerzucone do, do właśnie litanii loretańskiej. Ona się oczywiście tak jeszcze nie nazywała na początku. W średniowieczu to po prostu była litania do Najświętszej Marii Panny. Skąd ta nazwa loretańska? Loretańska ze względu na nazwę pewnej włoskiej miejscowości, Loretto. Według tradycji w trzynastym wieku do Loretto miał trafić dzięki aniołom, taka tradycja, taka historia, dzięki aniołom tak zwany domek nazaretański, czyli dom, w którym miała mieszkać Najświętsza Maria Panna. I to właśnie w tym miejscu, kiedy przybywali pielgrzymi, bardzo, bardzo często modlono się właśnie litanią do Najświętszej Marii Panny. I to właśnie też z Loretto, właśnie z tego miejsca, ta modlitwa była rozpowszechniana na cały Kościół. Stąd też litania do Najświętszej Marii Panny właśnie posiada też swoją drugą nazwę, Litania Loretańska. Od Loretto, włoskiej miejscowości, gdzie znajduje się według tradycji właśnie domek nazaretański. Moi kochani, ta modlitwa maryjna jest niesamowicie piękną modlitwą, ale też pamiętajcie o bardzo ważnej rzeczy. Każda modlitwa maryjna jest modlitwą wraz z Maryją, a nie do Maryi. My się razem z Maryją modlimy do Pana Boga. Maryja nie uczyniła i nie uczyni ani jednego cudu. Maryja jest tą, która wstawia się za nami, czyli ona osobiście prosi Pana Jezusa o to, żeby On zadziałał w naszym życiu. Więc jeżeli mówimy, że Maryja uczyniła jakiś cud, to jest nieprawda. Maryja jest tą, która wstawiła się za nami i dzięki jej wstawiennictwu Pan Bóg zdziałał cud. Pamiętajcie o tym, bo bardzo często niestety mamy takie właśnie błędne myślenie na temat modlitw właśnie poświęconych Najświętszej Marii Panny, czy to litania, czy różaniec, czy jakakolwiek inna modlitwa. Bardzo często my się skupiamy tylko na Maryi. Ja to też widzę już jako ksiądz, jako duszpasterz, że wiele osób właśnie to myli. I często jest tak, że oni się, nie, nie, ja do Pana Jezuska się nie modlę, ja do Matki Bożej, ja do Matki Bożej, Matka Boża taka bardziej skuteczna w tym wszystkim jest, nie? Pan Bóg jest we wszystkim skuteczny, moi kochani, a Matka Boża, która jest naszą matką, oczywiście, że tak, wstawia się za nami. Ona jest tą, która cały czas, no właśnie, troszczy się o nas i to jest jakby niesamowicie piękne.
Żeby zrozumieć litanię loretańską, wszystkie wezwania, które tam się pojawiają, nie będę się oszukiwał, trzeba się znać na Piśmie Świętym. Bo mnóstwo wezwań właśnie pochodzi z Pisma Świętego, z takiej starożytnej tradycji Kościoła, więc żeby je zrozumieć, to trzeba naprawdę się wykazać taką dobrą znajomością Pisma Świętego. I teraz, tak jak to zapowiedziałem właśnie w zeszłym tygodniu, moi kochani, pierwsze zadanie dla was. Zadanie na czym będzie polegało? Bardzo bym chciał, abyście w ramach waszej wieczornej modlitwy, właśnie teraz, kiedy będzie miesiąc majowy, zapraszam was do tego, żebyście o dwudziestej trzydzieści razem łączyli się z nami właśnie w modlitwie różańcowej i litanią loretańską właśnie w nabożeństwie majowym, żebyście w czasie takiej modlitwy zastanowili się i wybrali sobie jedno z wezwań, które pojawiają się właśnie w litanii loretańskiej do Najświętszej Marii Panny, tak? Czy to będzie, nie wiem, właśnie Panno Łaskawa, Panno Wierna, nie wiem, Matko Boża, Wieżo z Kości Słoniowej, tak? Jest tam mnóstwo tytułów, pięćdziesiąt cztery wezwania. W związku z tym wybierzcie sobie jeden i napiszcie, skąd on pochodzi. Dlaczego właśnie na przykład Matka Boża jest porównywana do Arki Przymierza w litanii loretańskiej, tak? Albo do Bramy Niebieskiej, albo do właśnie Wieży z Kości Słoniowej, tak? Albo Domie Złoty, tak? Więc tutaj to jest wasze zadanie na właśnie ten tydzień. Tak, bardzo bym was prosił, żebyście do przyszłego tygodnia, do wtorku, postarali się o to, żeby, no właśnie, taką krótką informację, skąd to się wzięło. I bardzo bym was prosił, żebyście taką informację przesłali do mnie na maila. Będą oczywiście sowicie nagrodzone. To jest zadanie obowiązkowe dla was wszystkich, więc bardzo bym prosił, żeby każdy się do tego przyłożył. To jest naprawdę bardzo krótka chwila pracy ze Słowem Bożym, z internetem, bez, bez najmniejszego problemu jesteście w stanie znaleźć. Tutaj jest zupełna dowolność. Bardzo bym was prosił, żebyście tą informację jakby rozesłali, tak żeby każdy wiedział, bo no na podstawie tego też ja będę wstawiał oceny. Jeżeli nie będę miał żadnej tam pracy, to niestety, ale ocena chyba zdajecie sobie sprawę, że nie będzie najlepsza. Więc żebyśmy sobie tutaj, no właśnie, nie nabałaganili w tych ocenach, bo to no niby mamy już dwudziestego piątego wrócić, ja liczę na to, ale zobaczymy, jak ta sytuacja będzie się rozwijała. Wirus nie zapowiedział, że chce się skończyć, czy nie skończyć do tego czasu, więc trudno, trudno w tej chwili cokolwiek powiedzieć. Więc to jest takie nasze pierwsze, pierwsze zadanie na ocenę. Poszukajcie wezwania Litanii Loretańskiej i spróbujcie właśnie określić, skąd ono pochodzi, co ono oznacza, dlaczego w taki sposób mówimy tam o Matce Bożej.
E, przypominam o tym, że istnieją prace dodatkowe. E, tematy prac oczywiście są na stronie internetowej naszej szkoły, w tej zakładce mojej, ksiądz Arkadiusz Guz, tak, tematy prac dodatkowych, proszę bardzo, tutaj tak samo polecam pisać. E, to już jest dla chętnych oczywiście, ale ja myślę, że, że, że jeżeli każdy się weźmie, to spokojnie jesteście w stanie napisać, co naprawdę troszkę bardziej trudne, ale też jest mnóstwo prostych tematów. Znajdziecie do tej katechezy, oczywiście dołączam mój adres mailowy. Jak najbardziej czekam na wszystkie informacje, na wszystkie wasze pracki. Postaram się, żeby tutaj właśnie kilka takowych było, żeby tych ocenek no, mogło kilka wpaść, no bo co niektórych się w ogóle nie martwię, mają mnóstwo ocen, zwłaszcza ci, którzy jeszcze sprawdzian pisali, no ale jest też dużo osób, które no niestety nie, nie mają żadnych ocen, więc teraz musimy tutaj no troszeczkę się wziąć do robotki, oczywiście bez jakiegoś wielkiego stresu, proszę się nie martwić, ale tak, żeby właśnie też troszkę takiej pracy, zaangażowania każdego z Was tutaj było. Więc zapraszam, czekam. Też podsyłam link, nie wiem jak to zrobię, czy będzie on na dole tam do otworzenia, czy to po prostu będzie kontynuacja filmu, jeszcze zobaczę, jak technicznie mi się to uda zrobić, ale być może postaram się, żeby też Litania Loretańska śpiewana była, żebyście chociaż na ten czas też sobie było można właśnie w domu odpalić, włączyć przy komputerze, tak, kiedy będziecie robili dzisiaj po lekcjach porządek, to sobie będzie można włączyć Litanię Loretańską i już się nią pomodlić, posłuchać jej, zastanowić się, może a nuż w ucho wpadnie jakieś konkretne wezwanie i będzie Wam się chciało je przygotować i opracować. Na ten czas, kochani, życzę wszystkiego dobrego, spokojnego dnia dla Was. Oczywiście tęsknię cały czas za Wami, cały czas pamiętam o Was w modlitwie i no mam nadzieję czym prędzej do zobaczenia, tak żebyśmy mogli się wspólnie, wspólnie zobaczyć. Gdyby były jakiekolwiek pytania, byście chcieli o czymś porozmawiać, napisać do mnie cokolwiek innego, jestem do Waszej dyspozycji, czy na Facebooku, czy też właśnie już macie w tej chwili też mój e-mail. Postarajcie się, żeby ta wiadomość też dotarła do tych, którzy być może nie mają e-dziennika, tak żeby no, jak najwięcej osób mogło, mogło to usłyszeć, to zobaczyć. Wszystkiego dobrego dla Was, kochani. Szczęść Boże, do zobaczenia i pa pa!